Nastolatek to młoda osoba, na pewno. <laughs> Taka, która ma swoje sprecyzowane potrzeby.
Adolescencja, czyli młodzieńczość, jest okresem przejścia z dzieciństwa do okresu dorosłości. I w tym czasie każda z młodych osób musi nauczyć się samodzielności, niezależności. W tym czasie kształtują się postawy. W tym czasie nieco w opozycji do swojej rodziny nastolatek buduje swoją własną tożsamość.
Myślę, że to, co jest charakterystyczne dla nastolatków, to jest to, że oni są nieprzewidywalni. <laughs> Więc jakby trudno pewne zachowania ująć w takie powtarzalne schematy. Natomiast wydaje mi się, że to, co można wyodrębnić jako charakterystyczne, to jest taka buntownicza postawa, sprzeciw wobec różnych norm, również eksperymentowanie w rozmaitych dziedzinach życia. Bardzo ważnym w tym okresie życia staje się również grupa rówieśnicza jako taki element odniesienia swoich zachowań, tak, swojego funkcjonowania. W związku z tym również punkt koncentracji nastolatka zmienia się i młody człowiek chce więcej czasu spędzać z ludźmi w swoim wieku. Stąd może nastąpić pewien rodzaj wycofania się z życia rodzinnego właśnie na rzecz tych kontaktów z grupą rówieśniczą, relacji z rówieśnikami.
Z tego powodu, że ta niezależność w tym okresie musi się zbudować, często dochodzi do konfliktów pomiędzy nastolatkiem a jego rodzicami. Często konflikty te nie mają żadnego realnego uzasadnienia, są tylko wyrazem pewnego sprzeciwu wobec tradycyjnych wartości kultywowanych w danej rodzinie.
Kiedy dziecko dorasta, to wpierw mamy te trudności, które są No, z punktu widzenia rodzica, jego własnymi emocjonalnymi trudnościami związanymi z tym, że musi się zgodzić na to, że to dziecko zaczyna samodzielnie działać, myśleć i jeszcze w dodatku próbować różnych rzeczy. Kolejny etap no to jest właśnie ten etap tak zwanego pustego gniazda, czyli tego, że to dziecko rzeczywiście już odchodzi do swojego życia. Teraz musimy sobie zorganizować życie na nowo. Warto właściwie już w momencie, jak dziecko się urodzi, pomyśleć o tym, że nie wychowujemy go dla siebie, nie wychowujemy go po to, żeby nam zajmowało czas, żeby nam dawało sens życia, tylko wychowujemy je po to, żeby ono w pewnym momencie stanęło na własnych nogach i odmaszerowało <laughs> od nas, mając nadzieję, że pozostanie z nami w kontakcie, ale jednak nie będzie sensem naszego życia już.
No, dla mnie to jest taka forma człowieka, która jest pomiędzy właśnie byciem dzieciakiem a byciem dorosłym.
Dopiero kreuje swoją postać, dopiero szuka swojego światopoglądu, swoich wartości, kręgosłupa moralnego, jak to nazywam.
To jest ciężkie. Ja kiedyś też myślałam, żeby iść na prawo, żeby zostać komornikiem. Później stwierdziłam, że nie będę miała do tego serca, bo to jest ciężkie, tak odebrać komuś coś, na co tak naprawdę przez całe życie sobie zarobili bądź dostali, no obojętnie co, to jest straszne. Później myślałam, żeby iść do policji, ale to też jest ciężki zawód, więc jeszcze nie wiem, nie mam pojęcia.
Lubię się spotykać ze znajomymi. To tak daje mi trochę takiego odpoczynku od tego wszystkiego.
Można tak zewnętrznie powiedzieć, że ta młodzież się zmieniła, że mają inny system wartości, że inaczej przyjmują świat, ale myślę, że jest to związane z tym, że świat się po prostu wokół nich zmienił, zmieniła się ta rzeczywistość i oni nadążają z prądem tej rzeczywistości. Natomiast ja myślę, że w środku są to wciąż tacy ludzie jak my, to znaczy potrzebujący wsparcia, zagubieni trochę, szukający swojego miejsca w świecie, szukający przyjaźni, poszukujący miłości.
Szacuje się, że u około 30%, a niektórzy mówią, że nawet u 50% młodych osób mogą występować pewne objawy depresji. Takim podstawowym kryterium, które różnicuje gorszy nastrój od depresji, jest to kryterium czasowe. Jeśli gorszy nastrój utrzymuje się przez ponad 2 tygodnie, To wtedy możemy myśleć o tym, że taka osoba wymaga pomocy specjalistycznej. Najlepiej w takiej sytuacji zwrócić się do psychologa, a w przypadku, gdy objawy są bardziej nasilone, nawet do psychiatry dziecięco-młodzieżowego. Stan depresji u osób w wieku młodzieńczym bywa poważnym zagrożeniem dla życia. W tym wieku młode osoby często dokonują prób samobójczych, a szacuje się, że samobójstwo jest trzecią pod względem częstości występowania przyczyną zgonów w tej młodej populacji.
Idealnego rodzica widziałbym takiego, który od małego by przy tym dziecku sprawował pieczę, by go wychował na naprawdę fajnego dzieciaka, który by miał fajny system wartości, którego by przestrzegał, a później idealny rodzic by to dziecko prowadził przez życie, utrzymywał je i dawał szansę na rozwój.
Wsparcie rodziców, myślę. Szczególnie dla nas teraz przed maturą to jest bardzo istotne. Tym bardziej, że żaden z nas chyba wciąż nie wie, co chce w życiu robić.
Jedyną tak naprawdę jakąś metodą na to, żeby przebrnąć przez okres dorastania, to jest dbać o to i walczyć o to od samego początku, żeby mieć z dzieckiem kontakt w miarę dobry. Nie jesteśmy w stanie uniknąć tego, że dziecko dorastając zrobi mnóstwo różnych głupot albo zrobi wiele rzeczy, których my nie pochwalamy. To, co jest, wydaje mi się, najważniejsze, to to, żeby ono miało gdzieś taką odwagę i takie do nas zaufanie, żeby w sytuacji, kiedy rzeczywiście coś głupiego zrobi, przyjść i o tym powiedzieć, bo wtedy mamy szansę po pierwsze mu pomóc, a po drugie ono ma poczucie, że gdzieś ma oparcie, gdzieś ma takie zaplecze, które mimo tego, że na co dzień na siebie krzyczymy, krytykujemy się i wkurzamy się na siebie, to jednak jak się dzieje coś złego, to mogę poprosić o pomoc i wiem, że tą pomoc dostanę.
Taka rozmowa z rodzicami, no daje wszystko. Tak. No dla mnie, ja jestem akurat tą osobą, która ma z rodzicami wspaniały kontakt i oni są dla mnie taką odgórną wyrocznią.
Jeśli chodzi o dbanie o higienę psychiczną, to osobiście największe znaczenie przykładałbym do regularności w porach spania, regularności jeśli chodzi o przyjmowanie posiłków, regularności jeśli chodzi o aktywność fizyczną i aktywność umysłową. Wydaje się, że osoba, która jest w stanie regularnie i systematycznie realizować swoje obowiązki w życiu młodzieńczym, będzie w stanie podobnie dobrze sobie radzić w życiu dorosłym.